No dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, słuchajcie, jestem na sesji publicznej, jak widzicie po czacie. Od razu tutaj pytanie, ktoś rzuci pieniądze, kasę, wszystko, masakra. W każdym razie jestem nie bez powodu w biurze kaucyjnym. Jak wszedłem na publika, wpadł mi do głowy pomysł. Słuchajcie, trzeba by chyba zagrać, wydaje mi się, że tę misję z biura kaucyjnego z jakimś randomem. Zaprosić ekipę, bo możemy w czterech to zagrać. To prawda, te niebieskie akurat nie, tego w ogóle gościa nie kojarzę, ale z drugiej strony mi aż na tym tak bardzo nie zależy, żeby zbierać każdego żywego. Ale zobaczcie, tutaj na przykład mamy Cleo Song. Najwięcej kosztuje, bo 130 tysięcy. Dobra, no kurde, przestań gadać, już mi o niej opowiadałaś, ja już nie potrzebuję więcej informacji. Bla, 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 bla. Dobra, mogę zabezpieczyć już sobie cel. I zobaczcie, tu wchodzimy, tutaj zaakceptuję. Kto chciałby zagrać przez przypadek wartościowy cel? Mamy panią Song tak zwaną, od Janet misja. Kto chciałby wejść <laughs> do misji? Ciekawe, szczerze wam powiem, bardzo mnie to teraz zaciekawiło od strony tego, kto pomaga. Ile w sumie za takie coś dostaje, czy w ogóle cokolwiek za to coś dostaje, nie wiem. Zapraszam na misję. Kto chciałby zrobić wartościowy cel? O, patrzcie, mamy jakiegoś kawo. 4 osoby ja bym wziął tutaj ze sobą. Kliknę, żeby jeszcze przedłużyć czas o 30 sekund. Kurde, no tylko z jednym gościem. No ja liczyłem, że czterech sobie zagramy ten wartościowy cel. Nie jest to naprawdę misja długa, tak serio, z tym Song, to my nawet w 5 minut my to ogarniemy. No ale mimo wszystko liczyłem, że jeszcze ktoś do nas tutaj dołączy, no bo ogólnie, żeby ktoś dołączył do nas na tę misję, to musimy być na sesji publicznej, żeby jakieś randomy do nas mogły dołączyć. Sesja to zaproszeniowe jest to niemożliwe. Proszę, no to jak na zawołanie. Bardzo dobrze, jestem zadowolony. Mamy 4 osoby. Ogólnie to jest prosta misja, tak serio będę wam mówił, to jest bardzo łatwa misja i ja jestem zadowolony, że mamy pełen skład, więc 4 zrobimy sobie zlecenie <laughs> na ten cel. I jestem ciekaw, czy w ogóle ten cel przeżyje. To jest moje najlepsze pytanie, bo jak padnie, no to zarobię 25% tylko. Ale tak głównie to nie chodzi o to, żeby robić te zlecenia, że tak powiedzmy, pod kasę, bo to nie jest najważniejsze. Chodźcie, zapraszamy. O, chcesz ze mną jechać? To dobrze. Jedziemy. A więc to był... Nie wiem, jak to możemy nazwać. Był to dzień, w którym postanowiliśmy, że w ekipie zdobędziemy nasz wartościowy cel, którym okazała się być pani Song. Pani Song, jako że jest... Kurde. Pani Song, jako że jest aktorką albo pseudoaktorką, to udajemy się właśnie do pobliskiego studia filmowego, aby ją właśnie zgarnąć. Janet oczywiście podesłała nam zdjęcie tej osoby, abyśmy przed chwilą nie widzieli jej, ale możemy się przyjrzeć, że to jest pani, która ma białe włosy. Krótkie białe włosy. Dobra, widzę, że tutaj wjeżdżają już do studia, już nas zobaczyli, ale spoko, to akurat nie ma problemu. Ogólnie musimy zrobić parę rzeczy. Pierwsze to trzeba zrobić zdjęcie planu. Pamiętam jeden spawn, tak szczerze, bo jeden co prawda przez przypadek nagrałem, ale gdzie co jest, to już tak nie wiem.
Nie ma znaczenia akurat ten segment. Zrobimy tutaj zdjęcie. To jest już? A, no to dobra, no to już wiemy, gdzie ta cały czas będzie się znajdować. Ale zanim tam otworzymy drzwi, musimy się tutaj dostać, żeby znaleźć biuro. Ja już hakuję. Tam nie wiem, ekipa się bije po prostu. Mówię, to jest akurat dosyć szybka misja, więc mówię, jak sami wiecie, ale nigdy by mi nie przyszło do głowy, żeby robić te cele z jakimiś randomami. Mówię, ktoś kurde walnie głowę, no to 25% z tego się zarobi. A to jest ogólnie najlepsza rzecz w całym tym studiu. W ogóle, swoją drogą, te tutaj miejsca, gdzie jesteśmy, nie wiem jak to zauważyliście, ale te wszystkie rekwizyty, co się tutaj znajdują, widzicie, tutaj są zdjęcia i tak dalej. Ale tu mamy zdjęcie nawet, które mogłoby nawiązywać do Red Deada, ale tu mamy skórę tygrysa i w ogóle. To wszystkie te rzeczy to są ze znajdźki, o tam jest na przykład maska. To wszystko to jest właśnie ze znajdźki, którą robiliśmy dla Solomona swoją drogą. Dobra, udaj się na plan zdjęciowy teraz. O, Kawo, mnie podwieziesz? Dobrze, Kawo, lecimy. Wyczyścili cały <laughs> w ogóle teren praktycznie. I proszę, już jesteśmy. Już jesteśmy. Trochę musiało nas wszystkich załadować do góry. No i tutaj też będzie oczywiście strzelanina, bo już mieliśmy strzelaninę, to tak powiedzmy. Spróbuję zebrać ten dodatkowy łup. Nie wiem, może się uda. Ej, nie ma tutaj teraz. O. To jest ciekawe. O, namierzają cel. Ale się zdziwiłem, że tutaj nie ma... O, jakiś inny gościu ją złapał. Nie wiem, dziwne, że tam się ta maska nie zrespiła, wiecie? Bo zawsze tam tym namiocie, że tak powiedzmy. Nie wiem, przyczepie. A teraz ten gościu jedzie. <laughs> I walą z tego po prostu. Jak to w ogóle ta broń wygląda, nie? To jest dwuręczna broń, on kurde w jednej ręce to trzyma. Jak? Ja strzeliłem jej w głowę. Wiedziałem, że chcieliście mi zgryfować, kurde, cel. No, wy kurde. Dobra, ale to akurat był fajny cel, bo był dosyć blisko, to była fajna misja. No ale widać, no chcieli mi zgrifować ewidentnie. Ale na szczęście gra się nie dała, że tak powiedzmy. I pozwolili mi zebrać ten cel, ale szkoda, że niestety nie ma dodatkowego łupu. Nie wiem, ciekawe, czy ten łup po prostu dodatkowy się nie respi może, jak jesteśmy w kilka osób. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Albo respi się w innym miejscu. Nie wiem, no. Nie widziałem, żeby szczerze ktoś robił w ogóle tę misję z kimś na YouTubie. Kiedykolwiek, także to jest pierwszy raz, kiedy mówię, kiedy gramy takie zlecenie z kimś. Dobra. Jak oni będą ze mną na sesji, ci ludzie w sensie mam na myśli, to jeszcze zrobimy sobie niebieskie cele. No jak nie będą, no to będzie moim zadaniem, takim dodatkowym, że tak powiedzmy, jeszcze doprowadzić niebieskie cele. Może uda się doprowadzić niebieskie cele żywe. Ale jestem ciekaw, ile oni dostali za to zlecenie, że mi pomogli, bo bardzo mnie to ciekawi. Może kiedyś będę miał okazję sam to przetestować, ile się dostaje za to, jeżeli z kimś jest się w drużynie. O, ja ją tutaj wpycham, zamykam. Bardzo dobrze. Publiczna sesja, ale tylko w 4 osoby jesteśmy. Cała moja ekipa jakby jest. O, zespij się tu ze mną w agencji. O, jesteśmy też w tym, w organizacji. Może ich się zapytamy. Nie wiem, jestem bardzo ciekaw naprawdę, ile wy dostaliście za to kasy, za tą misję. 11 600, a, czyli... Aha.
Czyli za typową misję. Bardzo dobra robota, że tak powiedzmy. Przejdę na sesję publiczną. Dziękujemy w sumie. Fajnie, że odpowiedział. Dobra, w sumie wejdźmy na sesję publiczną, no jak mówię, no chcę, żeby było to wyzwanie, a nie, że robimy to w trzech, w czterech, więc przejdę na publika jakiegoś i spróbuję zrobić teraz niebieskie cele, po prostu spróbować je dostarczyć żywe. Może się uda. To jest ciekawe, jak na takie misje w ogóle dołączyć. W ogóle da się przez telefon dołączyć? To jest też jeszcze lepsze pytanie. Ja bym je dał misję od kontaktu, bym to w sumie dał. Tej kategorię bym to rzucił. O, już na kasyno zapraszają, ale nie tym razem na kasyno. Tym razem mamy inne tutaj zlecenie. Dobra, tego gościa nie kojarzę, więc od niego chciałbym zacząć. Czy rzeczywiście gościa będę miał... Nie wiem gdzie w sumie. Dobra, skończyła już gadać, ale go akurat nie kojarzę kompletnie, żeby był, więc... Dobra, mamy Bank Flecka. Kurde, jak obstawiać? Czy ktokolwiek mi zgryfuje w ogóle? To jest też dobre pytanie. Bo wiecie, bo w teorii ktoś tu może latać na jakiejś hydrze, albo po prostu ktoś się przyczepi do mnie opresorem, no i na przykład rozwali mi furgonetkę z tym gościem, no. Jak na moje wtedy ten gościu, no nie żyje, nie? Ale... Dobra, zrobiliśmy tutaj niezłą masakrę. Trzeba teraz jeszcze się pozbyć świadków, że tak powiedzmy. Tu. To się kurde. Tutaj teraz trzeba rozbroić gościa. Rozbrojony. Dziękuję. Teraz podnosimy ciebie. Zabieram ciebie do twojego nowego domu teraz. Jeszcze musimy pierw uciec z policji. Właśnie, w ogóle w sumie jak jestem prezesem, a działają moje umiejętności? Umiejętności prezesa. Ukryta organizacja. A nie ma przekup władzy. O, ale patrzcie, mamy opresora. O nie, no, nie słyszałem dźwięku namierzania, więc mnie olał. Albo jestem dla niego przezroczysty. Nie, to też dobre pytanie. O, tam na górze, proszę, była jakaś walka. Odrzutowiec walczył z opresorem i wygrał. A ja znowu wpadłem w... Zapewne gościu jest niezadowolony i teraz będzie revenge, ale skoro ten gościu znika z radaru, że go nie widać, to chyba on musi za pomocą tego nowego lecieć, więc był dosłownie z przyczajki. Dobra, zgub się pościgu, bo już prawie że u celu jestem. Gdzieś to tutaj mniej więcej było. <laughs> On tutaj do swojego tego MCO akurat się wbija. Tam jeden nie do Terrorbyte'a, drugi do MCO. Ktoś tam inny na odrzutowcu lata, ale no olali mnie wszyscy. Jakby byłem dla nich jak powietrze praktycznie, więc zostałem olany. Ja mówię, akurat tego gościa kompletnie nie kojarzę, żebym kiedykolwiek w ogóle go miał. Myślę, że teraz możemy w takim razie zrobić sobie następny cel. Jak już akurat dwóch kojarzę, że byli. Ogólnie to będzie zbieg, jak jeżeli mówię o autobusie. Miejsce wypadku. Miejsce wypadku będzie w Paleto. Nie, nie w Paleto. No i dobra, mamy tutaj oczywiście strój i zaraz po tym ubraniu nas zakieruje, w którą stronę mamy lecieć. I wychodzi, że chyba gdzieś mniej więcej tam. Podążę śladami krwi, no. Już poleciałem. Żeby na pewno, wiecie, nic się nie zepsuło, żebym go przez przypadek nie rozwalił. No już go widzę, zaznaczył się. Szkoda, że jest jedna w sumie z takich fajniejszych misji, tylko szkoda, że tak daleko się niestety wiele rzeczy tutaj respi. Ja w ogóle wam pokażę sztuczkę. Możemy go w ogóle na atomizera wziąć. To musi dobrze dostać, nie? Czasem na dwa strzały z tego atomizera on schodzi.
W sensie, że już się poddaje, ale to jest taki sposób, powiedziałbym, że najgorszy z tych wszystkich, bo czasem przez przypadek można go po prostu uśmiercić, że tak powiem. Dobra, w sumie pojedźmy może jak GPS nam każe, bo chciałbym, mówię, żeby to było jakieś... Może będzie to wyzwanie, nie wiem w sumie. Czy w ogóle ktoś nas może zaznaczyć, rozwalić? To jest dobre pytanie. Czy po prostu jesteśmy dla nich przezroczyści? To też jest coś, czego w sumie nie wiem, muszę przyznać. Nie testowałem tego na drugim koncie, więc kto wie, może robiąc tę misję jesteśmy dla nich po prostu przezroczyści zwyczajnie. Kok został w takim razie dostarczony. No to w takim razie zajmiemy się teraz następnym, ostatnim już celem. Nie wiem, dziwne. Myślałem, że szczerze będę dostawał jakiś, wiecie, ktoś mnie będzie gonił, będzie jakaś aferka, coś się wydarzy. No Dugan to kurde może być nawet w Paleto. No jak w Paleto będę jechał, no to coraz mniejsza szansa, że ktokolwiek mnie namierzy. No, ale w mieście też może być. Może być jeszcze na tym porcie Del Perro? To chyba było? No i się wylosowało akurat w mieście, no. No to bardzo dobrze. Ciekawe ile mówię spawnów tych wszystkich misji. Też są po 3 spawny. Mówię, wiem, że jeżeli jestem, tak jak ja mam swoją nieruchomość kupioną, to wiem, że ona też blokuje kilka spawnów. Takie najbliżej, co mogą być i wiadomo mi jest, że jeżeli kupimy sobie w Davis lokalizację, to ona nie blokuje żadnych spawnów po prostu. Więc wychodziłoby chyba na to, że Davis będzie najlepszą lokalizacją dla tego biznesu. No nie tak jest w grze GTA, nie, żeby nie respiło nam się coś za blisko, dlatego nam się te spawny po prostu nie liczą. Tak to po prostu wygląda. Tylko mówię, właśnie mówię, czy dobre pytanie jest na przykład tacy Duganowie, co mamy, czy mogą się zrespić jeszcze gdzie indziej? Tylko są na przykład 2 spawny, nie? Załóżmy. Tu rozwalmy, tego rozwalmy i wchodzimy do środka. A mówię, szkoda, że niestety nikt się nie zainteresował. Może z tego tu zrobimy. Ale wiadomo, wykorzystanie z powrotem tego samego interioru. Akurat nic chyba nikogo nie powinno dziwić. Znajdź sposób, by się dostać do biura. O, patrzcie, tutaj w ogóle stoi. Jeszcze została nam ostatnia osoba. Sam oczywiście Dugan. Nie mogę tutaj oczywiście, jakby ktoś chciał się pobawić, to nie dam rady, tylko mogę go paralizatorem co najwyżej walnąć. Dobra. Tam już cicho siedź. No oczywiście wiadomo, gdzie my się znajdujemy. To jest wiadomo, nasz salon gier, więc to chyba nikogo nie dziwi. A właśnie, co do takich w ogóle rzeczy, nie wiem, może zrobię jeszcze o tym jakiś taki dodatkowy sobie film. To wam mogę powiedzieć, że taką przedsmak, może tak powiedzmy, że Rockstar zrobił jedną z takich nudniejszych zmian dosyć niedawno, czyli zrobił sobie w grze takie coś, i w ogóle sam budynek jest przygotowany na to, że on będzie użyty w jakichś misjach. Więc być może na nowe DLC będziemy mogli się spodziewać, że ten budynek zostanie użyty. Nie wiem, właśnie widzę, że każdy trochę mnie olewa. Albo nie mogą mnie namierzyć, albo jestem dla nich przezroczysty. No naprawdę to jest dla mnie ciekawe pytanie, na które no nie znam szczerze odpowiedzi na ten moment. Ale no ostatecznie nikt mnie nie rozwalił. Liczyłem, że będzie jakaś walka na tej sesji. Mimo wszystko, bo tu była jakaś walka, ale nikt się nie zainteresował. A skoro nikt się nie zainteresował, no to tak powiedzmy.
Bywa no. Kolejny sobie siedzi, tamten jakiś jeden zniknął, pewno kolejny zaraz zniknie. Dwóch agentów wróciło, wyślemy ich na tę misję. W ogóle swoją drogą, jakby ktoś się zastanawiał, no to dopiero trzeci raz będę zapełniał sobie save do pełna, a ja ich tutaj klikam, staram się klikać cały czas na bieżąco oczywiście, ale to bardziej pokazuje, jak słabi są po prostu ci agenci. No z GTA Plusem to co innego jest, tam trochę mniej trzeba poświęcić czasu, ale mimo wszystko. No cóż, w każdym razie udało mi się wykonać zlecenie, o dziwo przeżył mój cel, nikt mnie nie rozwalił, więc mógłbym powiedzieć, że chyba biuro kaucyjne idzie robić z randomami, ale wiem, że sobie śmieć wyparował. Więc no cóż, to byłoby w każdym razie na tyle i do następnego, cześć.